Co roku przyjeżdżamy na Grace Days, taki obóz wrześniowy, na którym poznajemy się nawzajem i poznajemy jeszcze głębiej Jezusa Chrystusa i Ewangelię łaski. Tym razem planujemy y, posłuchać też fajnych gości i ja teraz rozmawiam z pewnym pastorem z Meksyku, który może dołączyć do nas. Pastor Javier, który głosi na przykład Ewangelię łaski też na Kubie i ma na pewno coś dobrego do przekazania nam, chrześcijanom w Europie i w Polsce zwłaszcza, ale też chcemy mieć chrzest i chcemy być ze sobą, bo tam, gdzie jest jedność, tam jest ogromna radość i wzrost i rozwój. Dlatego przyjdź i zaproś kogoś z, ze sobą, bo to jest wspaniała okazja, by nawiązać nowe przyjaźnie, a tam, gdzie są przyjaciele, tam jest więcej pewności życia tak naprawdę, więc zaprzyjaźnijmy się wtedy. Niech Cię Bóg błogosławi.